Nie.
Dobra, witam Cię, Gienku, na mojej pasiece.
No cześć, cześć.
Znamy się od lat. Eee, przyjechałeś po, po mateczki, ja Ci obiecałem, wspominałem, że ten kolega to właśnie Ty.
Tak.
Mam kapelusz tutaj, jakbyś chciał.
Nie, no myślę, że y, muszę spróbować te, y, od razu sprawdzić, jak te twoje pszczoły się zachowują, bo, bo przy, przy tobie są y, bardzo spokojne, no to y, tak się mi wydaje.
Nie, one nie są złe. Popatrzcie, mróweczki mi się tutaj...
To zobaczymy, no, no, no.
Nie, no są naprawdę, no są naprawdę. Nie przesadzam. To są elgony żółte. To, ta była ostatnia rodzina czerwiąca, to ci dam te lepsze, wcześniejsze.
Nie, no to mi jak, jak, jak chcesz, jak chcesz.
Bo jak zobaczysz...
To mi, mi wszystko jedno, ja mam y, dwie rodziny wczoraj, y, że tak powiem, osierociłem y, do podłożenia, także ja i tak pewnie jeszcze poczekam z tydzień, zanim je podłożę, żeby tam już było, wiesz, takie pewne, że, że nie będą...
O. Aha. Widzisz, ciasto się prawie skończyło.
Yy...
Wczoraj zaglądałem, to jeszcze miały, także musisz tam
Uh-huh. No. A nie, no to ja to... Ja... <laughs> Teraz taki czas, że to karmić trzeba tak czy inaczej, bo to...
coś tam dać. No i jeszcze troszeczkę tu miały, widzisz?
No to poczekaj, to jak one przechodzą? Tu między tym a tym?
Nie przechodzą tu nic. Tu jest... Y...
Ale, ale ciasto jest z tej strony, a to...
Tak, i tu dolega przykrywka, nie?
No, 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 aha.
Po, y, daszek.
No i one sobie tutaj na, na tą ceratę sobie wchodzą.
I one sobie między sobą tu... Tak, bo jest tutaj, wiesz, beleczki włożone, żeby chodziły tak.
Aha, no, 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 no. Dobrze, dobrze. No już zrobiłeś sobie głębiej i to jest dobre, bo możesz sobie ciasto położyć, nie?
Tak, no to zobacz, no teraz.
No to, to daj mi dwie ramki, które y, powiedzmy mają najwięcej y, pszczoły albo czerwiu,
No tak, tak zrobimy.
a tego, a, a z pokarmem to sobie jakoś poradzimy.
To jest z czerwiem, to raczej powinno być chyba, nie?
No.
A trzy ci wejdą tam.
Wejdą, ale ja chcę dwie tylko. Bo chcę y, na górę i na dół, wiesz?
To te. Mhm.
Czy, czy...
A widzisz mateczkę?
Tu jest mateczka. Aha, aha. No, y, a jakbyś, a jakbyś mi y, to...
To jeszcze tamto zobaczył. No weź sobie.
Mm. No to tu też. I tu jest czerw. To te dwie bym wziął, wiesz?
Tak.
Czerwiem. Niech, nie, aha, tam też zaczerwiła już widzę troszkę.
Dobrze. A te...
No to by, to by trzeba było, wiesz co, to ewentualnie, mm, a przesadź matkę na którąś z tych.
A tak.
Ja jedną y, na tą, ja sobie jedną już włożę, bo ja mam, wiesz, w pionie takie, y, taką odkładówkę.
Dobrze. Tu jest więcej czerwiu, a to odrobinkę, bo ja tą ramkę dołożę tam, wiesz.
Dobra, i mateczkę tu.
Mateczkę ci dałem tu już.
Dobra, fajnie, oznakowana. To ja ją tu wstawiam. I ewentualnie, i ewentualnie, wiesz co, a,
Dobrze, i te... Aha. Bo miotełkę mam tutaj, wiesz. Yy.
e, ja bym to zrobił po prostu tak, wiesz.
No jak dasz radę. A nie, to miotełkę ci wyjmę, tylko musimy tu otworzyć.
Troszkę mała pszczół, pszczółek.
Mało, no dość, dość tak tego.
No.
No ale, ale jak, wiesz.
No widzisz, że czerwi jest w porządku, nie?
No, no, no.
Dobra. Poczekaj, niech wejdą na tą y, rameczkę, to później najwyżej strząśniemy znowu, dobra?
Hmm.
Niech się tutaj usadowią i możemy drugą włożyć, jak chcesz. Czy, czy jak?
No dobra, dobra.
Niech se wejdą na tą ramkę, to strząśniemy później. No dobra, ale to mniejsza o to. Dobra, tu mamy ciasto z drugiego. Mi się zdaje, że te dwie rodzinki są fajne, chyba że jeszcze tamta jest fajna. Zerkniemy najpierw.
Dobra, tu ci oddaję te. No,
Dobra, o. Dobra. Dobrze, już to przejdę.
yy, rodziny, które osierociłem, one by sobie poradziły, nie? Ale już, ale już stwierdziłem, że ta jedna...
Wiem.
Yy, yy,
Poczekaj. Z czerwiem i patrz za matką, jest znaczona. Jakby była. Jak nie, to przełożymy.
nie widzę jej tu.
No to nie ma. Poczekaj, muszę.
Myślę, że bez okularów, ale bym zobaczył.
Nie, no kropka jest.
<laughs>
Bo właśnie nie mogę ode- o, oderwałeś, dobrze. No zobacz tam za matką.
Jest, jest mateczka, jest.
No to od razu ją bierz.
No.
No i tutaj nie ma dużo, ale na tą stronę jakbyśmy chwileczkę przytrzymali, żeby weszły.
No.
Wiesz, nie, niech wejdą na plaster i teraz sprawdzimy tą.
Troszkę weszły.
Troszkę weszło.
A tu jest trochę, widzisz, tu.
Tam siedzi, właśnie tam. Bo były po tej i po tej stronie.
Okej, może tu się będą chciały przyczepić. <laughs> No nie wiem.
O.
No bo to będzie ciężko wy, wytrząść te pszczoły z tego, nie? No, żeby, żeby je przesypać, więc a...
E, e, widziałem taki fajny filmik e, takiego starszego człowieka, Igora, nie wiem czy ci mówiłem, zrobił odkurzacz przez taką, wiesz, takie wiaderko z sitkiem, że wszystkie...
Nie, ciepło jest. No. A. Chyba widziałem coś podobnego.
No, no właśnie.
Nie wiem, czy u niego, ale widziałem, no, że wyciąga ładnie, nie.
No, no właśnie. Pięknie, no.
No. No.
No jeszcze nie zrobiłem. <laughs> Ale człowiek się uczy całe życie.
Nie. No wiesz, Wszyst- wszystkiego <laughs> nie, nie.
Nie da się, nie da się, bo nie ma, nie ma czasu na to wszystko.
Znaczy, żeby, żeby, wiesz, no czasami może i przydałoby się coś, a, a tego.
Aha.
A, a no jest jak jest, nie?
Jeszcze, jeszcze jak strząśniesz, to jeszcze, jeszcze damy na chwileczkę.
Mhm.
Minęło trzy tygodnie, jak wymieniałem matkę w tym ulu. W sumie dwie mat-, w dwóch ulach wymieniałem matki. Tam pokazywałem dwie matki Elgon od Zbyszka z Brzezin. No i chciałbym, chciałbym dzisiaj zobaczyć, jak te matki czerwią i sprawdzić. No chciałbym zobaczyć też matulę. Tak przy okazji. Tak. Jest ładnie zaczerwiona. Tu już troszkę jest zasklepione. O, jest, akurat się trafiła mateczka. Ach. E. No, chciałbym, żeby było widać. Jest. Jest mateczka, dość fajnie ona zwiększyła. Zobaczmy jeszcze, ile tego czerwiu jest. Mm, tak, cała ramka zaczerwiona. Też zaczerwiona. Tu też już częściowo zasklepiony, częściowo nie. Ta strona zalana jajeczkami. Trzy. Ta ramka była z, ym, przełożona z tej e, podkładówki takiego ulika weselnego. Zobaczcie, tak czerwi młoda matka od Zbyszka z Brzezin. E, I jeśli widać, wszystko to jest pięknie zasklepione, bardzo zwarte, pojedyncze dziury w czerwiu. Czyli mamy cztery ramki z czerwiem. Tu jest pierzga. Tu jest pierzga, czyli raczej jedzenie. Mhm. Matka akurat była na tej, czy tu doszła? Zaraz zobaczymy. Czy tu już była? Czy zaczerwiła? Nie. E, e, są jajeczka? Czy nie? E, dobra. Trzy, cztery ramki czerwiu. E, bardzo takiego e, zwartego. Tutaj jajeczka podlane już larwy. I tu też świeże jajeczka. Tu część, o, tu zasklepiły, ale tu to są dopiero co, yy, no, niektóre wyklute larwy. To jest chyba ramka, która się jeszcze wykluwała, bo to trzy tygodnie jest, jak zabrałem starą matkę. Dzisiaj równe trzy tygodnie, więc czasami się zdarza, że jeszcze o te pojedyncze mogą być mm, ze starego, od starej matki.
No i, i co? Gdzie ta mateczka się schowała? Jest tu. Jest tu mateczka. A, dobra. Nie wiem, jak to będzie tam widać na filmie, ale chowamy ramkę z matką. Czyli cztery dość mocno, dość mocno zaczerwione ramki. To nie są jakieś takie częściowo, a praktycznie, praktycznie w dziewięćdziesięciu procentach. Dobra, tu jest ten drugi ul.